Dobra, witam Cię serdecznie. Dzisiaj z takiego miejsca, nie innego. Uczymy się jeździć cały czas na rolkach, więc zobacz, ja zawsze szukam rozwiązań, ponieważ uczę tego po prostu, żeby szukać rozwiązań, nie wymówek. Dzisiaj pada deszcz, więc jesteśmy we wrotkarni, rolkarni można też nazwać. Jeżdżą tu na wszystkim, uczymy się. Ja na razie delikatnie, bardzo delikatnie, jeszcze moja noga mi nie pozwala, więc odpuściłem, ale moje dziewczynki sobie po prostu jeżdżą. Martynka dzisiaj pierwszy raz w życiu, w ogóle kiedykolwiek w życiu na rolkach. Zobacz, jak jej idzie. Zobacz. Natalcia, tam Nikolcia, tu są już ludzie, którzy się uczą, a tu moja Martynka, która dopiero zaczyna. Ale uwaga, najważniejsze jest to, żeby w ogóle zacząć. Ale teraz zobacz, to jest nieważne. To jest nieważne, najważniejsze, że zaczęła. To jest najważniejsze, a ja też również w wolnej chwili nie nudzę się, tylko wykorzystuję czas i tego, czego Was uczę w moich książkach. Zobacz teraz. Zobacz, pojeżdżono już. Teraz dzieci sobie tam ogarniają, a ja tutaj oczywiście tego, czego Cię uczę, czyli żółte karteczki, czyli wszystko, co przekazuję w książkach, stosuję na co dzień. Oczywiście 70 zegar Roberta Chuchro, lecimy, już pół zeszytu, większe pół, zobacz, zapisane. Także już 40 wskazówek dla Ciebie, jeszcze 39. Lecimy. Także jak widzisz, piszę kolejną książkę dla Ciebie i tu powstają kolejne wskazówki dla Ciebie. Na żółtych małych karteczkach dzisiaj mam tutaj przygotowane dla Ciebie wszystko, ponieważ no nie wziąłem wszystkich rzeczy, więc wykorzystuję, rozumiesz? Ale nie szukam wymówek, tylko szukam rozwiązań. Nie patrzę na to, czy tu dzisiaj oświetlenie jest słabe, czy jest niesłabe, czy jest dobre, czy ktoś mnie słucha. Nie jest to istotne tak naprawdę. Ważne, że cokolwiek robię, bo dzisiejszym tematem filmu jest, żebyś w ogóle zaczął, tak? Żebyś w ogóle zaczął i lecimy oczywiście. Nie trener, nie coach, nie lekarz. To już chcę, żebyś zawsze wiedział. Natomiast łapa w górę, sub, polecaj, rozwijaj. Te filmy teraz są bardzo krótkie, konkretne, więc lecimy, rozwijamy ten kanał. Ten kanał jest dla Ciebie, będę Ci o tym za każdym razem przypominał. Lecimy pierwszy punkcik. Zacznij jakoś, a jakość przyjdzie sama. Jak widzisz, u mnie jest pełny spontan. Lecę jak na live'ie. Przed chwileczką rozpisałem punkty i po prostu lecę dla Ciebie z filmem. Nie kombinuję, nie ściemniam, nie nagrywam 10 filmów na raz i tak dalej, tylko leci wszystko u mnie na żywo, na spontanie i tak ma po prostu być. Więc powtarzam pierwszy punkt. Zacznij jakoś, a jakość przyjdzie sama. Moi drodzy, często jest tak, że generalnie ludzie w ogóle nie zaczynają. No i to jest najgorsze, tak? Zobaczyliście przed chwileczką Martynkę, ja mówię, nieważne, umiesz, nie umiesz, spróbuj, po prostu spróbuj i to jest najważniejsze, żebyś chociaż spróbowała. Najgorzej jest to, jak ty nawet nie próbujesz i od razu się poddajesz, tak? Już tu nie chcę żadnych cytatów walić, ale to jest po prostu najgorsze, tak? To jest najgorsze, jeżeli ty nawet nie spróbowałeś, ty nawet nie wiesz, czy to jest dla ciebie, czy nie jest dla ciebie. Ale ja nie umiem, nie wyjdzie mi i tak dalej. Nieważne. Zrób jakoś, a jakość przyjdzie sama. Bo jak będziesz systematyczny, konsekwentny i tak dalej, i tak dalej. I w tej książeczce właśnie piszę o tym wszystkim. Totalny rozpierdziel. Są te tematy, przy których nawet płaczę, ale jestem tak mocno zżyty teraz tą książką, bo rzeczy, które ja w swoim życiu teraz robię, idealnie pokrywają się z tym, co tutaj jest. Także króciuteńki pierwszy punkt. Zacznij jakoś, a jakość przyjdzie sama. Tyle. No bo jeżeli na tych rolkach, bo w tym miejscu jesteśmy, będzie Martyna, co prawda ona wzięła wrotki, nie rolki, będzie jeździła raz, dwa, trzeci, piąty, to za 10. razem będzie lepiej? No będzie lepiej.
Oczywiście, że będzie lepiej, proste? Ale jak będzie jeździła rok, to będzie już bardzo dobrze. Później będzie patrzyła na te pierwsze zdjęcia, mówi, ja cię sunę, to jest niemożliwe, że ja kiedyś się uczyłam, że ja nie umiałam. Niemożliwe. Zacznij jakoś, a jakoś przyjdzie sama, ale ważne, żebyś w ogóle zaczął. Drugi punkt. Każdy mistrz był kiedyś uczniem. Tu nie za bardzo ten punkt będę rozwijał, ale czy jesteś mistrzem w sztukach walki, czy jesteś mistrzem w snowboardzie, w czymkolwiek w ogóle, czy mistrzem patelni. <laughs> Mistrzem patelni też możesz być. Jeżeli jesteś mistrzem patelni, jesteś mistrzem w czymkolwiek jesteś, to pamiętaj, że każdy mistrz kiedyś też zaczynał, też był kiedyś uczniem. A kiedy uczeń jest gotowy, mistrz się zawsze pokaże, tak? Więc zaczynaj działać od razu teraz. Bo żeby dojść do pozycji mistrza, no to oczywiście musisz od czegoś zacząć, czyli zacznij jakoś, a jakość przyjdzie sama. Z biegiem czasu będziesz dobry, coraz lepszy, aż staniesz się mistrzem. Proste? No dobra. Trzeci punkcik. Jeżeli uważasz, że jesteś mistrzem, przestajesz się rozwijać. Moi drodzy, jak zauważyliście, nawet w klasztorach Shaolin, czy wszędzie, już tak mówię, taki sport walka, troszeczkę, wiesz, mistrz, tam tak bardziej tak się kojarzy z mistrzem, to zauważcie, że oni nigdy nie przestają się uczyć. Oni cały czas się rozwijają, oni cały czas tam medytują, coś robią, ale cały czas coś robią, udoskonalają się, uczą innych, bo przez naukę innych też się uczymy. To jest najlepsza nauka. Uczenie innych jest najlepszą nauką. Wiesz o tym? Zacznij uczyć innych, a zobacz, jak ty się szybko nauczysz. Dlaczego nauczyciele uczą innych dzieci i tyle mają wiedzy, tyle wiedzą? Bo co roku powtarzają w kółko to samo, a matką sukcesu jest powtarzanie. Więc nauczyciel, ucząc innych ludzi, sam siebie uczy. Jemu to wchodzi tak w krew, że on tego już po prostu do końca życia nie zapomni, bo dla niego to będzie po prostu automat. Jak co roku przez 10-15 lat to samo mówi. Rozumiesz? Dlatego nawet taki nauczyciel, jak już jest nawet najlepszym, jest mistrzem w nauczycielach, z wszystkich nauczycieli jest mistrzem, ten nauczyciel jest mistrzem od tego języka czy od tego przedmiotu, to on cały czas się jednak uczy. Każdy mistrz się cały czas uczy. Natomiast jeżeli ty stwierdzisz, że jesteś już mistrzem i już mistrz i totalnie mistrz, tak? No to już jest. Stoisz w miejscu, nie rozwijasz się. Więc uwaga, jeżeli uważasz, że jesteś mistrzem, przestajesz się rozwijać. Możesz być mistrzem, ale mistrzem, który się cały czas rozwija. Nigdy nie stawaj w miejscu i tą pokorę w sobie, nie chełp się tym, że to ja już jestem mistrzem najlepszy. A dlaczego nie jesteś najlepszy? Powiedz ci dlaczego? Bo nawet jak jesteś mistrzem, nie jesteś najlepszy. Już ci mówię dlaczego. Ponieważ czwarty punkt. Nie porównuj się do innych, tylko do siebie. Dlaczego? Ten temat może wam rozwinę w poniedziałek bardziej. Bo za każdym razem znajdzie się ktoś lepszy od ciebie. To z tego, że ty jesteś super mistrzem, mistrz już nie pokona. Na twoje miejsce wchodzi ktoś inny lepszy. Co roku ktoś zdobywa, nie wiem, więcej medali, ma lepszy czas. Robert Karaś, tak? Pięciokrotny Ironman. Wyobrażasz sobie? Nie wiem, tam nie pamiętam ile przepłynął, wyszło mi z głowy teraz. 900 km na rowerze i 200 km w biegu. Przecież człowiekowi się samochodem nie chce jechać 200 km. Już nie mówię 900 na rowerze, to jest chyba 20 km pływania, tak? No to jest jakaś przepaść po prostu.
Czy tam 10 kilometrów, poprawcie mnie, napiszcie w komentarzu, bo nie chcę teraz sprawdzać. Nieistotne. Rozumiecie? I on przebił wszystkich. Iluśkrotnie. Jest mistrzem na świecie, najlepszym mistrzem na świecie jest. Robert Karaś jest najlepszym mistrzem na świecie, ponieważ po prostu zrobił 5 razy Ironmana i w takim czasie, którego nikt nie zrobił. No jest mistrzem, ale zobaczcie, co on robi. On dalej pokora i uczy się cały czas, ale porównuje siebie do siebie, nie do innych. Co z tego, że jest lepszy od innych, ale on musi cały czas być na bieżąco, musi cały czas być, bo będzie człowiek kolejny na świecie, który go pokona, który go pobije. Rozumiesz? Który pobije jego rekord. Tak mi się skojarzyło teraz Mariusz Pudzianowski, mistrz świata o strongmanach i tak dalej. Nieważne, czy on coś tam brał, czy nie brał, to nie ma żadnego znaczenia. Ja uważam, że każdy miał takie same szanse. Jak chodzisz na siłownię czy na treningi i ten jest większy, ten jest mniejszy, ten coś bierze, ty nie bierzesz i się porównujecie. To jest twoja sprawa, czy coś bierzesz, czy nie bierzesz. Dlatego nie porównuj się do innych, porównuj się sam do siebie. I tu jest ważnym właśnie punktem to, żebyś się sam do siebie porównywał. Jak dzisiaj zacząłeś na rolkach, jak dzisiaj zacząłeś na siłowni, jak zacząłeś dzisiaj biegać. I porównaj się za tydzień, za dwa, za miesiąc. Miałeś ostatnio film na ten temat, żebyś się rozliczał z tym. Żebyś się rozliczał sam ze sobą. To jest bardzo ważne. Więc moi drodzy, reasumując, zacznij jakoś, a jakoś przyjdzie sama. Każdy mistrz kiedyś był uczniem. Jeżeli uważasz, że jesteś mistrzem, przestajesz się rozwijać i nie porównuj się do innych, tylko do siebie. Tyle, moi drodzy, króciuteńko. I tu tych tematów za bardzo ci nie będę rozwijał na dłuższy etap. Nawet z tym porównywaniem mógłbym tu gadać o tym porównywaniu, ale nie chcę tego ciągnąć. Chyba rozumiesz to, co tu powiedziałem, więc ma być krótko i konkretnie, więc lecimy. No to co? Ja jeszcze dzisiaj basenik, lecę jeszcze dzisiaj na fajne rzeczy. A ty co? Oglądaj film, łapka w górę, rozwijamy, subik, polecaj dalej, komentuj, pisz, co chcesz w następnym filmie, co byś chciał, może kogoś chciałbyś na kolejnym filmie, jakąś kolejną osobę, a już niedługo zaskoczę cię. A dzisiaj oczywiście piątek, piątuniu, życzę ci wspaniałego weekendu. Ja jestem oczywiście w Rzemieniu na spotkaniu Karlowym i obserwuj mnie, będziesz widział, czym do tego Rzemienia dzisiaj pojadę. Jedno z moich marzeń, które zaczyna się powoli spełniać, także obserwuj mnie dzisiaj w mediach. Pozdrawiam serdecznie, hej.